No cześć, mamo. No cześć. Czy ty jesteś piana? Nie, nie jestem piana. No przecież widzę, mamo. No może tam lampkę wina tylko. No dobra, jedźmy już. Mamo, wszystko w porządku? Mam się zatrzymać? Nie no, ostatni raz cię pianą wożę. Masz już 40 lat, nie sądzisz, że w twoim wieku to może trochę nie wypada? A na mnie krzyczałaś, jak pijany byłem. Kocham cię, Kubuś, naprawdę bardzo. Jezu, mamo, co ty gadasz do mnie? Idzie on czy nie idzie, ile mam czekać? A co on tam z jakąś dziewczyną spaceruje? No proszę, proszę, nasz kawaler w końcu dorósł. Hejka, mamuś, jak tam? No witam, witam ulubionego kawalera mamusi. Jak tam randeczka? Jaka randka? Kuba, ty myślisz, że jestem głupia? Przecież widziałam cię z tą pannicą, nie musisz udawać. Ale to tylko koleżanka! Teraz to się tak mówi, koleżanka. Dobra, Kuba, randkowanie randkowaniem, ale ty pamiętaj, że ja wnuka jeszcze nie chcę. Ja zawsze wiedziałam, że za takim przystojnym kawalerem to się pannice będą oglądać. Ej, ona dalej tam stoi, dawaj ją do domu podrzucimy. Halo, koleżanko Kuby! Mamo, bo ja mam chłopaka. Pogadamy, jak dojedziemy do domu. Kuźwa, 20 lat, a ja po niego dalej jeździć muszę. No on jest jakiś niepoważny. O, idzie. Co on się tak gibie? Cześć, mamo. Ty piłeś coś, tak? Nie. Kuba, kuźwa, nie kłam, przecież widzę, ty jest normalny? Jest dopiero 14, a ty już jesteś pijany? To ty po to mi dupę zawracasz, żebym po ciebie przyjeżdżała, bo się napiłeś alkoholu? No tylko parę piwek sobie wypiłem. To trzeba było nie pić i samemu pojechać. Powiedz mi, Kuba, co ja robię źle? Gdzie ja popełniłam błąd? Czegoś ci, nie wiem, brakuje? Wszystko masz podane jak na tacy, a ty rozczarowanie za rozczarowaniem. Nie wiem, może trzeba ciebie już na jakiś odwyk zapisać, jak środek dnia, a ty już pijany jesteś. Edytko, gdzie w tym domu znajdę saunę? Co cię tak śmieszy? Gosia, my nie mamy sauny. Co? No wyobraź sobie, Gosia, taką rzecz. Nie wszyscy mają pieniążki. Przecież to jest niemożliwe. Wiem, wiem, to dla ciebie duży szok. Także jak ludzie nie mają pieniążków, to zwykle też nie mają sauny. To mogę się chociaż gdzieś umyć? Chodź, Gosia, zaprowadzę cię do łazienki. Ale ostrzegam, łazienka jest w remoncie. Dobra, Gosia, tutaj masz wannę.
Wy naprawdę żyjecie w takich warunkach? Gosiu, co robiłaś w sobotę? Byliśmy z Filipem w spa. A o co chodzi? A czy ty jesteś, Gosia, świadoma, że miałam wtedy urodziny, na które cię zapraszałam? Bardzo mi przykro, ale potrzebowaliśmy naprawdę z Filipem odpocząć od tego całego zamieszania. Gosia, ale ty nie byłaś na nich już od 10 lat. Jesteśmy siostrami. Ale kochaniutka, nie zapomniałam o prezencie. Proszę, oto on. No dobra, pokaż, co masz. A to ustrojstwo mi na co? Wiesz co, tak sobie pomyślałam, że ty jesteś samotna, a przychodzą czasem takie wieczory, że po prostu kobieta ma swoje potrzeby. Gosia, ja jestem samotna, bo odbiłaś mi męża. Nie musisz dziękować.
Got that love, the crazy kind. I am here.
Masakra, gdzie ona jest? Ile można czekać? No elo, byczku. Mamo, co ty gadasz? Mordo, co ty czaczy nie kumasz? Proszę cię, nie mów tak! Zluzuj majty, bo tu cringe'em zawiewa. To co, może w jakiś balet lecimy? Mamo, stop, robi się dziwnie! Jezu, co ty taki drętwy jesteś? Mama młodzieżowa próbuje być? Ty to się, ziomuś, powinieneś cieszyć, że taką cool matkę masz. Mamo, nikt tak nie mówi! Aj, drętwa dupa jesteś, nie chcę z tą gadać. No i ja wtedy mówię tej pindzie, że wolę płakać w Mercedesie niż na rowerze. Rozumiem, Gosiu. Edytko, coś się stało? Wiesz co, ostatnio nam się nie przelewa, brakuje nam pieniędzy dosłownie na wszystko. Kochana, to czemu nic nie mówisz? Przecież wiesz, że zawsze ci pomogę. 20 tysięcy ci wystarczy? Gosiu, przecież to są ogromne pieniądze. Przestań, przecież wiesz, że dla mnie to są drobne. Wiesz co, Gosiu, przypomniałam sobie, że mam odłożone pieniądze, nie musisz mi pożyczać. No dobrze, ale pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. Ty czujesz, jak ona chciała nas upokorzyć? Żadnych pieniędzy od niej nie weźmiemy. Mamo, ale my nawet nic w lodówce już nie mamy. Zatrzymam się przy drodze, to trawy nazbierasz. Teraz tutaj musisz skręcić. Mamo, przecież wiem, jeżdżę tędy codziennie. Uważaj, czerwone. No przecież widzę. Mamo, takim gadaniem tylko mnie rozpraszasz. Przecież ja ci tylko chcę doradzić, co ty, człowieku, się czepiasz? Ile mam prawko gnoju, a ile ty? Zobaczymy, będziesz miał wypadek, to potem płacz będzie. Hamuj! Kuźwa, co? Sprawdzałam tylko szybkość twojej reakcji. Aaa! No i co się drzesz, ty psychiczny jakiś jesteś? Masz już kurwa 20 lat i nie potrafisz wstać nawet na badania do laboratorium na czas? Pewnie ja ci będę kurwa dupę za każdym razem woziła. Człowieku, kurwa, zacznij być odpowiedzialny, bo ja z tobą długo nie wytrzymam. Pewnie jak ja będę miała pogrzeb, to też zaśpisz i cię będę musiała na swój pogrzeb kurwa wozić. Mamo, bo ja miałam być na czczo, a zjadłem batonika. Kurwa, co zrobiłeś? Że ja 20 lat temu do tych Czech nie pojechałam. Nie chciałabyś, Gosiu, wpaść do nas na grilla na weekend?
Wiesz co, dam jeszcze znać, bo jestem już z dziewczynami umówiona do spa na weekend. Gosiu, czy mogę cię na chwilę przeprosić? Muszę pilnie do toalety. Nie ma problemu, toaleta jest na lewo. Gosiu, ja cię najmocniej przepraszam, ale muszę się zbierać. Przypomniałam sobie, że kuchenki nie wyłączyłam. Dobra, dobra, to się jeszcze zgadamy na kawunie. Cześć, lamusy. Cześć. Gdzie jest pani? Pani jest na kwarantannie, wróci za 2 tygodnie. Halo? Proszę o uwagę, proszę mnie wysłuchać. Na mocy nadanej mi przez samego siebie ogłaszam, że rządzę wami, frajerzy. Ale ksiądz przyszedł na zastępstwo. Co? Przecież się go pozbyłem. Witaj, Kubusiu. Wróciłem. Raz się ciebie pozbyłem, to zrobię to i drugi. Nie dasz rady, Kubusiu. Jestem potężniejszy niż kiedykolwiek. Chciałeś walki, to będzie walka. Stoczymy pojedynek. Jeśli ja wygram, idziesz sobie jak najdalej stąd. Ale jeśli ja wygram, siedzisz na moich kolankach przez wieczność. Papier, kamień, nożyce. Co? To niemożliwe! Nie! O Jezus Maria, jaki sen posrany. Drogie dzieciaczki, Kubuś ma dzisiaj urodziny i z tej okazji chciałby wam rozdać cukierki. Co? Ja nic nie chciałam rozdawać, mama mi kazała. W ogóle co to ma być, że to są moje urodziny, a ja muszę im cukierki rozdawać. To oni powinni mi cukierki dawać. Kubuś, bądź miły dla wszystkich. A ty przefarbuj kudły, ruda pindo. Co? Nie, nic. Masz cukierka. Kurwa jednego. Ty nie dostaniesz, kurwa. Gówno dostaniesz, nie cukierki. Ale ja chciałam cukierka. A dla pani mam coś specjalnego. Kuba, jakiś dziwny ten cukierek był. Halo, kuratorium oświaty? Nasza przedszkolanka bardzo dziwnie się zachowuje. Mam wrażenie, że jest pod wpływem jakichś środków odurzających. No kuźwa, gdzie on jest? Ja nie mam całego dnia, żeby tutaj stać i czekać. No nareszcie, idzie książę wielki. Jestem. No witam, witam. Dłużej się nie dało? Ty czujesz to? Co tak śmierdzi? Kuźwa, czy ty paliłeś? Nie no, mamo, na pewno ci się wydaje. Kuba, nie kłam, przecież czuję od ciebie papierosy. Pewnie, trój się, to ja po to się przy porodzie tyle męczyłam, żebyś ty teraz tak zdrowia nie szanował? Od razu idź może sobie już trumnę kup. Taki dorosły jesteś, że papierosy palić, ale już sam dupy swoje nie umiesz zawieść. Po co się zatrzymujesz? No co, papierosy ci kupię, całą paczkę. Wszystko przy mnie wypalisz. Zobaczymy, czy jesteś taki kozak.
Muszę się jakoś pozbyć tej pick me pindy. Na szczęście obmyśliłem plan doskonały. Pokonam ją jej własną bronią. Cześć, Kuba, dlaczego gadasz tam do siebie? Sorka, znowu zapomniałem leków. A no tak, głuptaska ze mnie. Wiesz co, Kuba, ja sobie tak pomyślałam, bo tu jest strasznie zimno, a jestem taka malutka. Miałbyś może pożyczyć mi bluzę? Proszę. Wiesz co, ja sobie też coś pomyślałem. Tylko nie wiem, czy mogę o to zapytać taką dziewczynę jak ty. O co chodzi? Bo ja się bardzo często otwieram przed ludźmi i oni mnie potem ranią. Czemu się tak dziwnie zachowujesz? Bo ja sobie tak myślę, że to pewnie dlatego, że jestem taki brzydki. Bo ja jestem zawsze taki dobry dla dziewczyn i je słucham. Ogarnij się, debilu jeden, ty. Przepraszam, że musisz patrzeć na tak brzydką osobę jak ja. On nie pozwala mi być pick me. Madafaka, co to było?